Witam wszystkich serdecznie, Damian Ramsey z tej strony Legends Racing League i zapraszamy na parę nowych informacji. Proszę Państwa, przede wszystkim chciałbym tu wszystkim podziękować e, kierowcom za zeszły sezon, jak i również za dwa mini sezony, które ukończyliśmy niedawno. A, był to jeden classic sezon, jeździliśmy klasycznymi bolidami, a drugi był to normalny Formuła dwadzieścia trzy. Także dziękujemy wszystkim kierowcom, e, którzy z nami jechali, dziękujemy wszystkim, którzy zdobyli, zdobyli nagrody i gratulujemy i zapraszamy na przyszły sezon. Proszę Państwa, spotykamy się dziś, żeby omówić tu parę nowych, e, parę nowych informacji, jeżeli chodzi o przyszły sezon. Jak już wiecie Państwo, wszyscy e, zapisy do, naszy, do naszego nowego sezonu ruszyły, a wszystkie informacje dotyczące tych zapisów mogą Państwo znaleźć na naszym Discordzie, jak i również na Facebooku, na które serdecznie zapraszamy. A jeżeli chodzi o te zapisy i weryfikację, proszę Państwa, weryfikacja będzie ona wyglądać na tym, że my, sędziowie, będziemy się z Państwem kontaktować e, telefonicznie i po prostu się pytać Państwa, czy jeździli Państwo dla jakichś lig, a na czym Państwo jeżdżą. Nam naprawdę nie przeszkadza, na czym jeździcie, po prostu jeżeli jest szacunek i jest dobra zabawa na torze, zapraszamy, nie ma problemu. E, Na przyszły sezon przygotowaliśmy dla Państwa cztery splity. Tak, cztery splity, proszę Państwa, żeby była zabawa, jak to się mówi. A może troszkę omówię Państwu teraz te splity. A split F jeden e, jest to najmocniejszy split. E, będzie się on odbywał w piątki o godzinie dwudziestej piętnaście. Bez asyst, zostaje tylko linia kornerowa. Później mamy, w sobotę mamy split, który się nazywa Dywizja dwa. Będzie to z asystami dowolnymi o godzinie dwudziestej piętnaście. Później mamy w niedzielę split trzydzieści plus, jak sama nazwa mówi, zapraszamy kierowców w wieku trzydzieści plus. Będzie to o godzinie dwudziestej piętnaście i w czwartek, tutaj taka mała nowa niespodzianka. Proszę Państwa, będziemy jeździć bol-, bolidami Formuły F dwa. Także zapraszamy wszystkich, asysty dowolne i też będzie ten wyścig o godzinie dwudziestej piętnaście, proszę Państwa. A następne, co bym chciał z Państwem omówić, będą to losowania do nowego sezonu. Proszę Państwa, tak, bo już mamy wszystko mniej więcej zabukowane, kiedy chcemy to zrobić. Także losowania do nowego sezonu, proszę Państwa, jeżeli chodzi o tory, bo każdy split będzie miał osobne tory. Odbędzie się on dwudziestego piątego sierpnia na naszym głównym kanale ligowym, na który zapraszam serdecznie. Losowania odbędą się, e, przeze mnie i będzie to o godzinie dwudziestej pierwszej. A później pierwszego września, proszę Państwa, zrobimy losowanie kierowców i bolidów, e, do zespołów, w jakim, w jakich będziecie jeździć. Także zapraszam na te dwa, wszystkie, e, te dwa losowania odbędą się na żywo, e, przeze mnie, na które serdecznie zapraszam.
No i proszę Państwa, na samym końcu chciałbym e, omówić z Państwem nagrody, bo jak e, doskonale wiecie, poszerzamy nasze, nasze jakby te nagrody. Proszę Państwa, nie będą to tylko nagrody za, za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ani, za, e, ani też za konstruktorkę, bo te nagrody będą na pewno, ale tak jak i również chcielibyśmy poszerzyć, może zrobimy e, nagrody, jeżeli chodzi o kierowcę dnia, e, o, frekwe- o frekwencję, zobaczymy, kto najczęściej uczy, uczestniczy w tych wyścigach, który, kto się stara, kto naprawdę robi na tym torze tą różnicę, także za to też będą dawane nagrody. Jeżeli chodzi o nagrody, to nie są tylko puchary, proszę Państwa, to są koce, poduszki z waszym nickiem, z naszym logo firmy, także naprawdę kubki, możemy coś do samochodów zrobić, także naprawdę wybór jest niesamowicie duży. Także naprawdę, proszę Państwa, zapraszamy wszystkich do nas na Facebooka, na Discorda, zapisy ruszyły. Powiem Państwu, że zapisy idą w miarę szybko, także zapraszamy, proszę się śpieszyć i do zobaczenia już na torze. Dziękuję ślicznie, Damian Ramze z tej strony.